Czy ONZ to rząd globalny? Albo czy na bazie ONZ-u rząd globalny może powstać? Szczerze? Myślę, że absolutnie nie. Wynika to z wielu rzeczy. Po pierwsze, ONZ no, nie może się nawet w najprostszych sprawach porozumieć ze sobą. Po drugie, te kraje nie mogą się porozumieć. Po drugie, najlepszy przykład na to był Global Compact on Migration, kiedy się okazało, że kraje podzieliły się na trzy obozy, można powiedzieć. W jednym obozie około 30 państw takich bardziej prężnych i takich, co mają trochę pieniędzy i tak dalej, powiedziały, że one nie są za tworzeniem żadnych arbitralnych reguł traktowania i przyjmowania imigrantów, dlatego że wszystkie sytuacje są różne i tak dalej, i tak dalej. I tutaj w tej grupie znajdowały się i Stany Zjednoczone, Japonia, Rosja, także my, Austria, głównie prawicowe i prawicowawe rządy. Druga podobnie wielka grupa, też krajów raczej bogatych, to była ta taka bardziej lewicująco-chadecka. No tutaj z Francją i Niemcami na czele. Oni mówili, że tak, jak najbardziej, takie reguły tak, bo oni są przyzwyczajeni, że w Unii to zadziałało europejskiej i czemu nie, i czemu nie. No i w związku z tym, żeby to wprowadzić. Natomiast reszta to były kraje, jak odejmiemy te 60 krajów, nie pamiętam ile dokładnie jest krajów w ONZ, ale jest to prawie 200, krajów na świecie jest ponad 200, ale w ONZ jest chyba 180 parę, więc ta reszta, odejmowszy te dwie trzydziestki albo te sześć tuzinów, to zostają kraje biedne. No i te kraje biedne były za, ale to dlatego, że to z nich właśnie ci migranci zarobkowi wypływają i oni chcieliby, żeby było mniej tych rąk do pracy w swoich tych i praca mogła wreszcie stać się bardziej opłacalna dzięki temu, że część siły roboczej wyemigruje. To nie jest tylko jakieś takie, że z krajów czarnych do białych, jak to się mówi, ale także na przykład między bogatymi i biednymi krajami Afryki takie będą przesiewy. Więc widzimy już, że ONZ nie działa, że jest, gdyby on działał, to rzeczywiście by miał on jakieś swoje kryteria nienaruszalne. Tymczasem on nie ma takich kryteriów. O wachlarz praw człowieka wszyscy się ciągle kłócą, ponieważ państw islamskich jest 40, a państwo judaistyczne jedno, to państwo judaistyczne zostało potępione sto kilkanaście razy, czyli więcej niż wszystkie islamskie dyktatury razem wzięte. Na przykład Saddam Hussein do swojego obalenia został potępiony tylko 4 razy, chociaż jedyne, co Żydom można zarzucić, to to, że trochę zbyt intensywnie się bronią i czasem tracą nerwy przy pacyfikowaniu Palestyńczyków. Natomiast Irak to był Irak Saddama Husajna, to był obrzydliwy reżim, który nie tylko mordował szyitów i Kurdów i tak dalej, całymi dziesiątkami tysięcy i doszło do tego do bardzo wysokich liczb, to jeszcze synowie Husajna, zwłaszcza Udaj Husajn, potrafili na przykład kraść sobie samochody z ulicy, kraść sobie panny młode do gwałcenia ze ślubu, albo brać ludzi na tortury, żeby sobie nie myśleli, że mogą, że coś znaczą i tak dalej. Taki to był kraj, a mimo to tylko 4T. Więc jeżeli nie udaje się zastosować żadnych jakichś takich kryteriów, że powstaje tam jakiś konsensus rzeczywisty, no to jak to ma być w ogóle zaczątek czegokolwiek? Więc nie ma szans. No, nawet jakby nas kosmici zaatakowali albo asteroida miała Ziemię zniszczyć, to przypuszczam, że sobie nogi pod te, nie byłoby to jak na filmie Dzień Niepodległości 2, że jest zgodna debata, co zrobić ze statkiem kosmicznym obcych, tylko byłoby to wzajemne obwinianie się i tak dalej, a asteroidę to wyobrażam sobie taki wariant, że skoro my obserwujemy na stałe tylko jakieś tam 1/3 nieba de facto i niektóre asteroidy takie trochę mniejsze mogą nam się stać się dla nas niezauważalne albo za późno zauważalne, to raczej sobie nawzajem podłożą świnie i nie powiedzą, gdzie co dokładnie spadnie, licząc, że w ten sposób wybiją się po zniszczeniach albo coś. Także jestem całkowicie przekonany, że ONZ to nie jest żadna droga do rządu światowego. Jeżeli w ogóle coś takiego miało miejsce mieć, to no to chyba tylko wokół Rady Bezpieczeństwa ONZ, ale już widzimy, czyli tych państw, co rzeczywiście mają spory wpływ, ale one nadal to jeszcze jest za mały. Te pięć mocarstw, które są w Stałej Radzie Bezpieczeństwa ONZ, no to oni by musieli się między sobą dogadać, ale jeszcze wywrzeć wpływ na pozostałe kraje, a one no, nie mają takiego wpływu. Widzimy po tych G20, po tym wszystkim też zresztą tak samo, że już abstrahując od ONZ-u, że to dogadania nie funkcjonują. Jeżeli chodzi o Radę Bezpieczeństwa ONZ, tych pięciu członków, to są oczywiście te państwa, co wygrały II wojnę światową, czyli Rosja, Stany Zjednoczone, Francja, Wielka Brytania i Chiny. No i w związku z tym oni mają coś takiego, że ciągle tam Indie by chciały wejść, ale blokują je Chiny. Niemcy by chciały wejść albo zamienić te unijne na No, zamienić te francuskie na unijne. Dawniej to angielskie też chciały zamienić, to już teraz im poza zasięgiem i tak dalej. Także widzimy, że to nie działa generalnie, tak? Jest ta rotacja i tak dalej. To bardziej jest jedna wielka stacja nasłuchowa, wymiany plotek i tak dalej. Poza tym kaliber ludzi, którzy reprezentują w ONZ-cie, zresztą widzimy od razu, co się dzieje, jak przychodzi prawdziwa głowa kraju do ONZ-u i jak wszyscy patrzą jak w obrazek, jak takie muły. Dlatego, że prawdziwa władza jest nadal w państwach narodowych, mimo że niektóre kręgi lubią myśleć, że nie. I tylko one mają jakikolwiek mandat i to się nigdy nie zmieni. No nie wiem, co by się musiało stać, żeby rzeczywiście ktoś by musiał ten ONZ lubić. Tymczasem ONZ w ogóle nie istnieje w mapie mentalnej najczęściej ludzi. I tyle, no. Raczej skojarzony z tym drugim właśnie garniturem tych niezbyt zdolnych polityków, którzy tam pojechali i jako zapchajdziury tam są wstawieni, żeby czymś się zajęli, nie przeszkadzali robić prawdziwej polityki w stolicach poszczególnych co silniejszych krajów.